Ale ogólnie tamta runda, jak Xter był tym animatronem, to to było takie stresujące.
No, ale ja nie wiem, jak ja...
Jak, jak żeś nas o, jak, jak żeś nas oprzed od tyłu, ale dobra, teraz jest kastrat, to gramy w piątkę.
Ja, ja, ja nie wiem, jakim
Lecimy, lecimy.
Ej, miska.
cudem ja przeżyłem w ogóle to.
Miska, miska, miska.
Co? Dobra.
Wej, nie, nie, nie masz psychy dać public lobby i czekamy na tych Angoli, co ostatnio graliśmy.
Nie.
Nie, dobra.
O kurde, jestem animatronem, wycisza, wyciszamy się.
Zaczęło się.
Dobra, widzowie. Ogólnie to gramy dzisiaj w Five Nights at Freddy's Forgotten Pizzeria. Mam nadzieję, że gierka nie jest za głośno. Przed chwilą graliśmy gierkę rozgrzewkową, bo Takachi yy, Akadenzi teraz i Kastrat teraz gra pierwszą gierkę. I krzak... O, dzień dobry! Cześć panowie! Co tam, co tam panowie? Halo! Więc jestem teraz boniaczem i muszę ich wszystkich załatwić. Znaczy, nie muszę, ale chciałbym chociaż jednego załatwić, tak dla honoru, więc no, postaram się ich wszystkich po prostu załatwić. Najbardziej będzie mi doskwierała ta samotność, nie? Że, bo ja mogę teraz gadać i teraz gadam, ale nie wiem, czy oni mnie słyszą. Słyszą mnie chyba tylko animatroniki, a... A, a nikt z nich nie jest anima... O, dzień dobry! Hej, proszę pana. Uuu, Takachi! Panie Takachi! Gdzie pan jest? O kurde, ale blur. O, dobra, tam idziemy. Kurde, nie ma cięcia, no kurde. Uuu, panie Takachi! Drugi raz! Drugi raz już. Jeszcze chyba dwa razy jest dead pa pan. O nie, właśnie sobie uświadomiłem, że muszę... Właśnie sobie uświadomiłem, że muszę zabić y, czterech graczy, y, a oni mają tylko po dwa taski. Dobra, widziałem tam ruch. Tutaj gdzieś mniej więcej. Czas na fuksiarza. Słyszę ich, słyszę ich. Halo! Dzień, dzień dobry! Halo! Dzień dobry! Ktoś tu idzie. Dobra. Idziemy z powrotem. Czy ktoś tu będzie? Nie. Słyszę ich, słyszę ich. Są, na, są u góry, są u góry. A, mam cię! Teraz, teraz jest gdzieś krzak i ci co gadają, wiesz. Kurde, jest tu ktoś! Halo! Uciekli, kurde! A może tutaj? Halo? Nie, kurde. Uuu, jest i krzak! O, hej, hej. Co ja mam cię złapać znowu? Mordo, czemu nie uciekasz? Czemu nie uciekasz? Ej, ale uciekaj!
Nie no, dobra, już mogłeś zostać. Czas zmienić na Fredziocha może. O. Uuu, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Ktoś tu jest i kazał mu uciekać, i kazał drugiemu uciekać, czyli jest ich dwóch. Widziałem! Widziałem go! O, cześć, cześć! Nie! Nie! No i po co ja... I po co ja się spowalniałem? Gdybym się nie spowolnił, nie? Dobra, zmieniam na, fok na, na fuksiarza szybko. Ty, jeden jest dead, co jest? Dobra. Wchodzimy szybko na Foxiego. Dobra, zmieniamy teraz na Cheetę. Ważne, że jednego załatwiliśmy. To już jest honorowy punkt. Uuu, coś słyszałem, windę słyszałem. A, i u góry. Czyli są u góry. Dobra, będę wiedzieć. Zmieniamy się na fuksiarza. A może? Dobra, nie, zmieniam się na fuksiarza. Trzy kroki. Jest Itakashi! O, tu jest dalej. Hej. Wiesz, że możesz uciekać? Czemu oni nie chcą... Czemu oni nie chcą uciekać? Czy on jest dead? Halo, jesteś dead? Czekaj. Ta, jest dead. Dobra, dwóch zostało. Jeden to pro player, a drugiego nawet nie widziałem ani razu w gierce. Ej, nie wiem, czy ja nagrywałem. Uuu, nie! Jest! Let's go! Teraz będę... E, przed, chwi- przed chwilą zrobiłem idealnego dasha jako... Nie! Nie mogę! Nie mogę. Kurde, nie mogę znowu. Przed chwilą zrobiłem idealnego dasha jako Foxy, walnąłem kogoś, ale nie wbiłem im się do windy. I teraz zmieniłem się jako Chica. Jestem i też ich walnąłem. Ale kurde, ale... Chyba, chyba dwóch osobno dostało, albo jeden dwa razy. Jak jeden dwa razy, to ma mega low. To teraz ponownie Foxy i lecimy grać u góry. O, a to ciekawy przypadek. Dzień dobry! Halo! Kto to? O, tutaj, tutaj jest dwóch. A nie, to ten sam. Czemu oni nie uciekają? Koniec! Let's go! Czekaj.
Normalnie dostałem zawału serca.
Hm. Popełniłem samobójstwo.
Serio jeden, jed, jednego wy, jed, jednemu wywaliło grę, co nie?
No mi wywaliło grę.
<laughs> Ale dobra! Wygrana! Pierwsza runda i wygrana, ale czemu wy, wy tak gadacie, a ja nagle za rogiem sobie, no siema, siema.
Ale... Słyszy jak y, stróże gadają, czy nie?
Ta, właśnie, właśnie, właśnie ja tak słyszę i nagle Xter takie do, do krzaka, cicho, cicho, ja tak patrzę, o, dwójka, dzień dobry, który ucieknie, a który nie.
A to serio słyszę?
Ale ten, dwójka była w jednej windzie i, i ja nie wiem, co się stało, ale ten, ja najpierw Foxym w was wjechałem, ale nie, nie wszedłem do windy, a potem Chiką kogoś walnąłem.
No.
A X R to był animatronik?
Ej, y, w, w ogóle mnie ciekawi jedna rzecz.
Co?
Dawaj, no.
Bo animatronik też może używać voice chatu, ale czy może gadać z y, tymi, z guardami?
Nie wiem, ja do was cały czas gadałem.
Ja próbowałem.
Ja próbowałem, ale chyba
To nie, ja cię nie słyszałem.
Ja, ja do, ja, ja, znaczy ja, ja was, wy możecie do mnie gadać, ale ja do was już nie, ja, ja, ja wam mogę odpowiadać tylko ruchem głowy.
się nie da, bo ja nie...
Dobra, lecimy kolejną gierką, prawdopodobnie będę teraz jako guard. <laughs> Ale to była, ale to była super runda, naprawdę.
Ale, ale nie no.
Była taka beka. Nie, Xter,
Nie chcę być
Animatronem
Xter,
animatronem, ja się boję być
niestronem, bo ja się boję.
jeśli, pa, słuchajcie, jeśli ja albo Xter będziemy animatronami, to, pra, to prawdopodobnie y, gar, ten, ci co grali, ga, ci co grają guardami, przegrywają, a jeśli będzie to Kastrat, Kastrata wywali z gry, a Krzak i, taka, i Takachi to oni w ogóle nie ogarniają, więc to raczej będzie winek.
samemu.
Ale dobra, zobaczmy, kto teraz będzie. Dobra, dobra, wyciszamy się wszyscy panowie i widzimy się w gierce.
Za dwie sekundy.
Ja się boję być guardem.
Jak się każdy wyciszył. Nie no, serio! Szczerze, naprawdę nie mam ochoty grać animatronikiem po raz drugi z rzędu, bo już raz wygrałem, więc tą rundę wam po prostu przeskipuję, że albo jak będzie jakiś śmieszny moment, albo jak będę ich słyszał, albo po prostu jak będzie koniec gierki, bo nawet chyba, chyba, chyba im nawet oddam wina za darmo, bo to nie ma sensu takie ciągłe granie animatronem. Chciałbym wam pokazać gierkę guardem w tym odcinku. Usłyszę ich. Dobra, gdzieś tu są. Gdzieś tu są chyba. Tutaj chyba w lewo teraz. Nie no, serio przestali gadać, gdy usłyszeli moje kroki? Nie, albo źle poszedłem po prostu. A może w kiblu? Jest i Takachi! Jest i Takachi w kiblu, kurde! Kurde, daj mi wyjść. Gdzie jest Takachi? Poszedł w lewo, poszedł w lewo. Słyszałem go. Poszedł w lewo. W lewo i teraz chyba znowu w lewo? Dobra, szukamy Takachiego. O, słyszę ich, słyszę ich. Tu w lewo. O, dobry, jednak, jednak prosto. Hejka, panowie. Dzień dobry. Nie gadaj, że ich zgubiłem już. Obyś poszedł w tą stronę, mordo. No kurde, zgubiłem ich. A może jest tu? Nie, kurde. Wykorzystałem bez sensu, niestety. Czas zmienić animatrona, ale serio wam teraz będę o wiele mniej pokazywał w tej gierce. Przestraszyłem się swojego własnego Frediego, bo u mnie jest ciemno w pokoju. Chyba już poszli do góry, to by był najsensowniejszy ruch. Dlatego zaraz zmienimy się prawdopodobnie w Foxy'ego. Ale spróbujmy ich znaleźć jeszcze na tym piętrze. Ta, są raczej na drugim piętrze. Uuu! Wywaliłem im drzwi i oni z tego skorzystali, to był trochę błąd. No i tak, nudno by było, jakby oni cały czas skręcili się bez kluczy. A ja bym po prostu ich gonił na dole, a oni by nie mieli klucza, więc w sumie teraz jest nawet ciekawsza rozgrywka. Dzień dobry, panowie! Halo! Kto tu jest? Kto tu jest? Może ktoś... Kurde, uciekają, no panowie! No gdzie oni są, kurde, no? Gdzie oni są? Ja pierdzielę. No nie, no uciekli wariaty. Najpierw, czy ja mogę im postawić... Ja mogę im postawić pułapkę w tym. Nice.
Dobra, to się przyda, to się przyda. Okej, tu mają otwarte drzwi, więc pewnie są już u góry. To pójdę tam Chiką, tak po prostu. Ale dziwnie tutaj jest jako Chica u góry. Właśnie sobie uświadomiłem, że nie zmieniłem e, ustawień i, i, i oni mają dalej tylko dwa taski. Więc znowu sobie utrudniłem rozgrywkę. Dobra, nie widzę nikogo, więc zjeżdżam na dół. Ale tutaj zostawię Chikę, tak w razie czego. Ktoś tu jest, ktoś tu jest. Dzień dobry! <laughs> Ja pierdolę, gdzie jesteś? Gdzie oni się rozbiegli? Nic nie widzę. Ci tutaj w trójkę byli. Ja pierdolę, jakie dzbany, nie? Zmieniłem się w Foxy'ego, a ci tutaj... Ci tutaj wszyscy z ten, skuleni w kulkę. Uuu, ale się wkopaliście, panowie. No chyba, że zjeżdżacie. Kurde, u góry. Dobra, zobaczmy. Czy ktoś tu jeszcze jest? Już nikogo nie ma. To tutaj zostawię po prostu Fox Foxy'ego. Tutaj byli, tutaj byli, tutaj byli. Tutaj byli. Tutaj byli. Są, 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 są. Hejo, panowie! O, jest, kogoś złapałem! Let's go! Wreszcie kogoś znalazłem tutaj, e, na tym wallhacku od Boniego. Wreszcie, naprawdę. Dobra, pobiegli w tę stronę. Dobra, dobra. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry! Chłop, co się stał? Prawie go nie zauważyłem, naprawdę. Dobra, to pytanie, czy on pobiegł tam, czy tu? Dobra, strzelam, że tutaj w lewo. A nie, jednak nie, bo tu jest exit. Słyszę kroki. O, dzień dobry, proszę pana. Proszę pana. Dzień dobry.
Zabij.
Okej, prze przegrałem.
Eee, okej.
E, pewnie, pewnie mamy ustawienia takie dziwne, że jedno, jak jedna osoba ucieknie, to od razu wszyscy wygrywają, bo ja kogoś goniłem, on sobie, on nawet nie sprintował, ja już go miałem zjeść i prawdopodobnie już załatwić.
Aha, jest koniec rundy.
Tak, jest koniec rundy, bo jedna osoba uciekła.
Wygrałem. Ja.
Ej, ej, chłopaki, bo mi grę, bo mi grę
Wygrałem.
Brawo, brawo.
znowu, ale mi grę znowu, mi, mi grę wywaliło, czekajcie.
Dobra, przy... Nice. Ale to była fajna gierka, tym razem ani, ani,
Bardzo, nie?
Ej, Miska,
ani jednego gracza, ani jednego gracza nie załatwiłem, ale do...
Ej, Maciek, to ty mnie goniłeś.
dajcie mi wejść.
Takachi, ja, ja ciebie goniłem, co nie, Takachi?
No mnie, mnie, ja nie miałem sprinta.
No to za... No ja, ja już go miałem zabić i, nag i nagle ten, i nagle krzak sobie kończy gierkę i wszyscy ten, więc trzeba zmienić ustawienia na...
A ja miałem do tego jeszcze megaloła.
Teraz będą, teraz będą trzy taski i wszyscy muszą uciec.
Ej, Miska, mi, Miska, wyślesz, no, wyślesz nowy kod.
Ale jestem sam. Dobra. Zrób mi ara, ara, to wtedy, to wtedy wyślę.
Dobra, czekaj. Ale teraz, w tej chwili?
Teraz w tej chwili.
Ara, ara.
Ja, ja to nagrywałem. Nawet nie musiałem mu wysyłać, wysłał mu taka, takaczy. <laughs> A ten mi robi ara ara na filmie. Dobra, film ma dwanaście minut.
Dobra.
Ostatnia, trzecia gierka na dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że guardem, a nie trzeci raz pod rząd animatronem. Ale ta druga gierka animatronem o wiele gorsza w moim wykonaniu, ale fajna była i tak śmieszna.
Mam... Nie, teraz, przed chwilą, teraz.
A, i to, i to, i to trzeba
Na V C.
Słyszałem, słyszałem.
wyłączyć. Dobra, bo to było włączone.
Znaczy pewnie na... Jeśli obejrzysz odcinek, to na odcinku usłyszysz.
To może być. Dobra. To zrobi, zrobimy specjalnie tak, bo prawdopodobnie teraz nie będę animatronem, a chcę mieć łapę.
Tak, słyszałem. Ej, a...
Albo nie, w sumie to też teraz zrobię, bo prawdopodobnie nie będę animatronem i będę ich trollował. <laughs> A od, następ od następnej rundy włączę te ustawienia.
Dobra, jestem.
Zaraz się to zemści, zaraz się to zemści i ja będę znowu animatronem. Dobra, gramy. Let's go, nie jestem animatronem! Wreszcie! Hej, Takachi! Co tam, co tam u ciebie, synek? Dobra, ja, ja muszę mieć wrench i... Ja mam dwa wrenche, dobra.
Mam kogoś wokół.
E, pro, proszę... O Boże, straszak. E, szukam, szukamy... Pa... A, sorry, nie gadałem. Szukamy party... O, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O, tu, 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 tu.
Maciuś! Czte... Ej, ja...
Dobra, mam klucz, mam klucz, mam klucz, uciekamy, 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 uciekamy.
Siema, siema.
Mam klucz, uciekamy, uciekamy.
Ja zakręciłem.
Uciekamy. Uciekamy. Dobra, robimy exit normalnie. Ja mam... A! Ja mam odcinek, proszę, nie! Ja mam odcinek, ja mam odcinek! Ja mam odcinek! Ja mam odcinek! Ja mam odcinek, czego ty nie rozumiesz? Ja mam odcinek! Pomocy, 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 po... No ja mam odcinek! No mordo, mordo! Ja mam, ja mam odcinek, ja mam odcinek! Proszę, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Chyba odpuścił. Chyba go przebłagałem. Run! O nie, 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 nie tu! Nie tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. No ale uciekaj! Mortini, uciekaj. Let's go, let's go, let's go, chodź, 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 chodź. O, o, co tu nas trzech?
Zebrany.
Dobra, tego jednego zostawiamy. Kogo, kogo zostawiliśmy?
A Kacpra znowu wywaliło tak.
Krzaka czy... Ej, bo my chyba krzaka zostawiliśmy. Trudno. Dobra, ja tylko biorę, ja tylko biorę ręcze i... Ja, i, i idzie ktoś ze mną na dół? Ja, ja już mam wszystko. Dosłownie ja już mam wszystko. Ja mam dwa razy taskę z wręczem. Idziemy? Chodźcie wszyscy. Wy, wy wybiegacie pierwsi, żebym ja nie zginął, bo ja mam odcinek. O kurde.
Nie wiem, dlaczego mi się wydaje, że on tu będzie.
O kurde. O kurde. A dobra, luz.
Dobra, pusto.
Dobra, tutaj mam taska i mam taska przy karuzeli. Jak znajdę karuzelę, już praktycznie, już praktycznie uciekam.
Ej, muszę naprawić karuzelę.
Proszę, żeby on tutaj nie przyszedł. Animatron, jak to słyszysz, ja mam odcinek, mnie się nie zabija.
Ja?
Ja mam odcinek! Ja mam odcinek! No nie! Ja mam odcinek! Ja mam odcinek! Ja mam odcinek! Odwal się, nie ma speeda, nie ma speeda, nie ma speeda, odwal się, proszę, proszę, proszę! No ja mam odcinek! Ja mam odcinek!
Ja nie chcę.
Ja mam odcinek!
Max?
Ja mam odcinek! Pomocy! No i dostałem. Ej, uciekamy, uciekamy, panowie, na spokojnie.
Daj mi spokój, ty bambiku.
Witajcie w mojej kuchni. No i znowu przez błąd gry! Nie, nie, ja mam odcinek, serio, proszę! Proszę. Cicho. Cisza. Cisza. Proszę, proszę, proszę. Przez błąd gry ten, ja się schowałem za ścianą i przez błąd gry on, on we mnie wjechał przez ścianę. Fuck, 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 fuck. Jezus, nie strasz mnie!
Siema.
Dobra, wygrywam to. Łatwo. Dobra. Dobra, ale widzowie, teraz, teraz włączam,
Let's go.
Eee, czemu, czemu
teraz,
Udało.
wygraliście?
Bo tak.
Maciek zrobił wszystkie taski. Ja...
dobra, teraz, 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 teraz,
A ja walczyłem z Foxym.
Ale było gorąco.
te, teraz ja włączam, ja wiem, że oni mnie nie słyszą, teraz, teraz włączam oto i trzy taski.
Działaj.
Co z tego, że teraz będę, dobra, to, to była chyba ostatnia gierka, ale zobaczymy, co
Wiesz, co się tam działo?
Foxy jest dobry.
wyciśniemy z tej.
W ogóle, w ogóle...
Dobra, znowu guard, znowu guard. No, no tak, no chodźcie. O, X-Star.
Aj.
O, czwórka, nice! Dobra, panowie, robimy taski. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde! Foxy, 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 Foxy! Proszę, proszę. Dobra, mam klucz, mam klucz, mam klucz, spierdzielamy, spierdzielamy.
No, no, no.
Ajajajajaj. Gdzie, gdzie jest? Gdzie to jest? Wrench, e, re, reflektory, plunger, dobra, robimy to, robimy to. Jest i on, mój wrench. Dobra, reflektory. Jest i plunger. O kurde, dobra. I plunger. Jaki fart! Jaki fart! Bonnie, we, Bonnie dosłownie we mnie biegł. Bonnie we mnie biegł, i, a ja, a ja po prostu mu zamknąłem drzwi przed mordą. Ja nie mogę. Ja nie mogę, naprawdę. Jest i to, toaleta damska. Teraz robimy tylko taska. I dobra, pierwszy task zrobiony. Let's go. Lecimy teraz dalej. Jest i Pirates Cove, to tutaj reflektory. Proszę, aby mnie nie złapał.
Proszę. No kurde, no rób te. Rób te reflektory. Błagam, aby mnie nie złapał. Błagam, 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 błagam. Błagam, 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 błagam. Błagam, błagam, błagam. Błagam, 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 błagam. Let's go. Myślałem, że kastrat jest, a krzak jest animatronem. Ja mam odcinek! Ja mam odcinek! Nie ja, nie ja! No nie ja, mordo, ja mam odcinek! Ja mam odcinek! O ty buniaczu walony! Ja mam odcinek! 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 No mordo, ja mam odcinek, proszę, nie, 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 nie! Nie, nie, nie! No nie bądź taki! No nie bądź taki, no! Wariacie! Bambiku. Nie, jest, jestem dead teraz, prawda widzowie? Mordo, nie, nie, proszę! Proszę! No proszę! No nie, no taki jesteś naprawdę! Tacy ludzie są, nie? W tych czasach. Uciekam do góry. Nie, ja nie zdążę. Ty wariacie, no proszę, ja mam odcinek! Takachi, Takachi, proszę! No nie bądź taki cham. Pa, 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 pa panowie, pa panowie. Takachi, ja mam odcinek. No Takachi! No uszanuj gościa, ale... O, uszanował mnie. Dziękuję. Nie, Takachi jednak jest dobrym człowiekiem. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że widziałem Arcade Room, ale musiałem przed nim uciekać. Jest, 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 jest. Byleby mnie teraz nie złapał. Proszę, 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 proszę. I od razu wybiegam i w prawo, i w prawo i znowu w prawo i mam normalnie chyba wszystko. Ktoś tutaj zginął. Niestety. Ja po prostu go wybłagałem, że mam odcinek, ok? To nie jest cheatowanie. Błagam. Błagam. Gdzie jest ten exit? Już go zgubiłem, naprawdę? Serio? Zgubiłem już exit. Jest! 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 Wyłączyłem tą opcję, że wszyscy, którzy przejdą, to... Znaczy, jak jest jedna osoba, która przejdzie, to jest koniec gry. Więc po prostu przeszedłem gierkę, a teraz zobaczymy Not Signed User dwa kontra Takachi Am. Dobra. To wcale nie tak, że przed chwilą zbejtowałem Takachiego, że krzak jest u góry, a teraz poprowadziłem krzaka do wrencha i teraz on go używa, aby zrobić taska i później uciec. Ej, to jest ten moment, kiedy, kiedy dwóch typów siebie goni, a, a, te, a ten, który, a ten, który już skończył gierkę, ten, słucha piosenek.
No ja się poddaję.
Five Nights at Freddy's!
Ja nie mogę, ja nie mogę go znaleźć.
Co jest? Jak się gonią?
Ej, dobra, Tymek!
Jak się gonią?
Tymek! Dobra już, bo ja już nie chcę.
Właśnie, właśnie.
No i co?
To jest jakieś obsrane.
No, no, no i teraz, no i teraz klikasz W albo S i ci pokazuje ten. I jak wybierzesz sobie na przykład Freddy'ego, e, no to klikasz Enter. Uczymy Takachiego e, zmieniać animatrona.
No to trzeba było tak od razu.
O, brawo!
Jeny, co?
O, a ten już kończy swojego ostatniego taska. O kurde, goni go! O kurde! Nie, ale patrzcie, ten, so, ten,
To jest,
No w
ten sobie ucieka,
kurde.
końcu.
a ten co robi? A ten... <laughs> Co jest? Co to?
Coś zrobi.
Dobra, zostawcie y, suba, lajka, to koniec tego filmu. Y, y, dziękuję.
Dobra, ja idę, pa.